Cześć, tu Magda. Dzisiaj ze mną uczący przyjaciel Robot cztery w jednym od Fisher Price. To zabawka, która rośnie razem z dzieckiem. Ma wiele inspirujących dźwięków, świateł, zachęca do aktywności nie tylko ruchowej, zachęca do naśladowania, odkrywania, a wpływa na motorykę małą, na sprawność małych rączek. No i przede wszystkim jest świetnym towarzyszem zabaw dzieci od szóstego miesiąca życia, a nawet dla przedszkolaków. Dobra zabawka to taka, która rośnie razem z dzieckiem, dzięki której maluszek może odkrywać ciągle nowe możliwości, ale są one zgodne z jego poziomem rozwoju. Ten robocik będzie towarzyszył dzieciom od szóstego miesiąca życia, ale także przedszkolakom i składa się z trzech części. Można bawić się nimi niezależnie, ale można się bawić też czwartą, gotową częścią złożoną właśnie z tych części, czyli całym robocikiem. A zaraz pokażę Wam, jak się go przebudowuje. Robota rozkłada się tak łatwo, że każde dziecko sobie z tym poradzi. Sami zobaczcie. Naciskam czerwony guzik i mam pierwszą część robota. Teraz nasz robocik wygląda tak. Teraz wystarczy przekręcić i mam kolejną część robota. I tak oto trzy niezależne e, części zabawki mogą być świetnym pretekstem do zabawy. Tą żółtą częścią dzieci mogą się bawić w różny sposób. Mogą naciskać antenkę, mogą przekręcać tutaj taką śrubkę w różny sposób, ćwicząc motorykę małą, sprawność dłoni, albo tak, albo tak, albo tak. Już same sobie coś tam wykombinują, albo będą zmieniać techniki. A tu mamy smutną i wesołą minkę, taką klapkę, tu też dłoń będzie bardzo pracowała. Ta podstawka, która jak widzicie też ma osobowość, bo są tutaj oczy, ma kolorowe koraliki w środku, ma cyferki, ale też nie jest, nie ma równej podstawy. Będzie bujawką, świetną zabawką taką dla dzieci już od szóstego miesiąca życia. No i zostaje nasz główny robocik, który będzie biegał po całym pokoju, będzie świecił kolorami najróżniejszymi i zachęcał do zabawy, bo to jest ta baza, która jak najbardziej dźwiękowo i jak widzicie światełkami zachęca dzieci do zabawy i uczy kolorów w taki sposób, że wymawia kolor i go pokazuje.
Czerwony.
To jest naprawdę wielozmysłowe poznanie. Widzę, słyszę dźwięk i dzięki temu zapamiętuję.
Zielony trójkąt.
Proszę bardzo. To nawet w bardziej zaawansowany sposób. No i cóż, z łatwością można go złożyć.
O!
Cześć! Pobawmy się.
I robot gotowy do zabawy.
Tak!
A teraz pokażę Wam jego dźwiękowe funkcje. Uczący Przyjaciel Robot ma ponad sto dwadzieścia różnych patentów na to, żeby aktywizować dzieci. Ma trzy poziomy nauki. Można go z przodu tutaj zmieniać i to jest bardzo ważne, dlatego że dzieci nasze się rozwijają i w różnym czasie są gotowe na naukę literek, cyferek, kolorów czy piosenek i te utwory i różne komendy, które wydaje robot, są coraz trudniejsze. Ma też dwa poziomy głośności, to też jest ważne, dlatego że czasami chcemy, żeby zabawka um, ciszej się odzywała, a czasami jak najbardziej dziecko może tańczyć przy głośnych dźwiękach. Oczywiście poziom głośności jest dostosowany do e, możliwości słuchowych e, malucha.
Cześć! O, hej!
No i cóż tutaj mamy? Mamy dwa magiczne przyciski, słuchajcie, które tutaj mamy dźwięki i e, tu mamy różne e, przyciski, które pojawią się frazy, na naukę literek i cyferek. No to co? Zaczynamy od poziomu pierwszego.
Czerwony.
Ja.
Czerwony!
Mamy kolory i dźwięki, mamy najróżniejsze efekty dźwiękowe, to też ważne jest dla aktywności słuchowej malucha, przysłuchuje się, co to takiego jest, ale mamy też, słuchajcie, piosenki.
Pomarańczowy. Żółty! Jeden robocik. Czy ty lubisz mnie? Dwa robociki. Ja uwielbiam cię. Trzy robociki. Przyjaźnimy się.
Te piosenki są bardzo ważne dla dziecka, bo zachęcają go do aktywności i na pewno maluch będzie przy nich skakał, klaskał, podskakiwał, no i robocik będzie prawdziwym przyjacielem.
Jeden, dwa, trzy, tyle robotów. Razem bawią się.
Im dziecko starsze, tym więcej się może nauczyć. Poziom drugi.
Poziom drugi. Nauczymy się czegoś nowego. Jej!
I tutaj
Różowy.
już robocik będzie trochę tańczył, zobaczcie.
Różowy. Tyle kolorów. Trudno wybrać więc. Lubisz któryś bardziej? Ten bardzo ładny jest. Różowy. Różowy.
I ważne jest to, że robot nie ucieka za daleko, robi to bardzo subtelnie i delikatnie, tak aby dziecko się nie nie przestraszyło, ale było zachwycone tym, że robot e, tak tańcuje, będzie go obserwować. Starsze dziecko jak najbardziej e, może obserwować, jak ten robot biega, właściwie jeździ po całym pokoju. I tutaj też dzieci będą się e, uczyły cyferek, literek, no i przede wszystkim świetnie się bawiły, bo najlepsza nauka to nauka przez zabawę, tak mimochodem. Także nie mamy żadnej lekcji, tylko mamy takiego młodego partnera do zabawy, towarzysza, przyjaciela, e, który razem z dziećmi będzie się bawił, a dzieci bardzo dużo zapamiętają i wiele się nauczą.